Cześć.
A live'a dzisiaj robimy czy jutro?
Dziś nie ma. Dziś nie ma. Dobra, cześć ludzie, ja jestem RKMplay, a to jest oczywiście Murder Mystery. Ja jestem dzisiaj z Bartoniksem.
Drugi odcinek.
Jestem dzisiaj z Bartoniksem, więc jeśli chcecie więcej odcinków, to zostawcie lajka w górę. Oczywiście, jeśli...
I subskrypcję na kanale.
Oczywiście subskrypcja najważniejsza. Dzisiaj ogólnie niestety znów nie jesteśmy...
I polećcie ten filmik znajomym.
Niestety nie jesteśmy mordercą.
Polećcie ten filmik znajomym.
Dobra, napiszę jeszcze...
Jesteś merderem?
Co? Ja? Nie, jestem innocentem. To tak trochę słabo. O, ja nie mogę!
Ja biegnę po łuk
Ludzie, wy to widzieliście?
Co?
Ja biegnę nagle sobie, a przede mną gość zabija.
Ty nie żyjesz?
Nie, nie, przede mną gość zabił jakąś dziewczynę. Ja nie mogę, ale miałem farta, że biegłem za nim. A nie przede mną biegł, bo by mnie zaraz zabił. Ja nie mogę.
Jakbyś ty był merderem.
Merderem jest... Mówię ci, kto jest merderem. Merderem jest... O, ja nie mogę. Albo ten ban...
Jutec, tak, gościu w czerwonej koszulce, taki ty.
Dokładnie.
Zagrajmy następny.
Jeszcze żyje, dla jasności. Więc...
Merderem jest taki gościu w czerwonej bluzie,
Tak wiem, bo on właśnie mówię, że przede mną on właśnie zabił jakąś dziewczynę. A w ogóle dziś miałem taką głupią sytuację, że byłem merderem.
a on mnie zabił. Ej, w ogóle ile tu sztabek złota po całej mapie? Ile tu sztabek złota?
Wyobraź... O, stary. Chyba byłem przy merderze. Dobra, lecę sobie szybami.
Merder jest przy łóżkach. Ej, patrz! Lol, patrz, że on przy łóżkach, nad którym jest szkło. I on próbuje zabić dziewczynę, która jest za tym szkłem. Ona się jakoś tam dostała do rogu i stoi za szkłem i nie może zrobić.
No nie zabił mnie!
To jest murder. A już go miałem.
Zabił mnie!
A ty miałeś łuk i miałeś go.
Dobra, lecimy następny mecz, ludzie. Lecimy następny mecz.
Okej.
O, mogę być merderem, mogę być teraz merderem, więc... No.
Ja mam 14 murdera, 10 na detektywa.
Mam duże szanse. Mam duże szanse na bycie merderem.
14 na murdera, 10 na detektywa.
Mam tak samo właśnie, ale jestem innocentem.
Mam tak Innocent. Czekaj, bo ja...
Kim ty jesteś?
Inocentem.
Ja też.
Oczywiście was też zapraszamy na nasz serwer.
Serwer na Discordzie.
Jeżeli macie
Wszystko dla moich znajomych. Oczywiście.
HMP z dużych liter.
Zapraszamy na serwer Wszystko dla moich znajomych. Discord serwer.
Tak. Oczywiście link do tego serwera będzie w opisie.
Polecamy. Może będzie w opisie.
No tak,
Ale dam w opisie, postaram się dać w opisie.
nie.
Bo rozumiecie ludzie, nie jestem najlepszym youtuberem.
W ogóle jestem tą kolejką nad mapą, która ten wielki tunel na górze i wszyscy.
Tak, ja też jestem w tym tunelu.
Ja
Ja się boję, bo ja nie wiem, gdzie jest murder. Mam dopiero 4 sztabki złota. O, cześć. Cześć, elo mordo. Ja nie mogę.
jestem za to.
Ja się boję.
Moje.
To są zwłoki. Ja w ogóle dziś miałem taką głupią sytuację, że byłem sam na sam z detektywem.
Ja miałem dzisiaj głupie sytuacje na Murder.
Głupie sytuacje na Murder Mystery. Byłem normalnie, spotkałem cheatera.
Zrobimy odcinek głupie sytuacje na Murder.
Najlepiej zrobić odcinek.
I jak Rapida, też śmieszne filmiki z Overwatch.
Ja nie mogę!
Mam łuk detektywa.
Stary, jakaś dziewczyna normalnie... Już ci mu...
Może zabił mnie.
Dobra, lecimy z kolejną grą.
Od tyłu mnie dziabnął.
O nie.
Tak, po to była 15 na merdera, 11 na detektywa.
Ja nie mogę, ten odcinek dopiero trwa 4 minuty.
16 na merdera!
Ja mam też 16 na murdera, ja nie mogę.
16 na merdera, 10 na detektywa.
Ja mam 11 na detektywa, 16 na murdera.
16 na merdera, 10
Innocent, ja nie mogę.
i nocy. No ja właśnie dzisiaj miałem takie sytuacje.
Ja miałem taką sytuację, że spotkałem cheatera. Byłem ja jako murder i jedna osoba jakaś, zabiłem i ona miała łuk. I nagle ja miałem ją podejść już od tyłu, a tu nagle jakiś cheater z góry zlatuje. Naprawdę.
A co zrobił?
No zabił mnie.
Latał.
Tak, latał. Nagle z góry sobie zlatał, zlecił jakby nigdy nic. Normalnie zlatuje, zabija mnie i co? I co ja mam zrobić w tej sytuacji?
No, uciekać lub go zabić?
Właśnie w tym był problem. A, zabił mnie murder, super.
A kto jest merder?
Już ci mówię. Prawdopodobnie chyba...
Wiem! Merder mnie zabił, wiem kto jest merderem, ale...
Ja mam 15% na detektywa.
To są właśnie takie sytuacje, gdy prowadzisz transmisję na żywo, już ci ktoś ma powiedzieć, kto jest merderem, a czy merder zabije.
Właśnie to jest najgorsze.
11 na merdera, 15 na detektywa.
Jestem
I noc.
innocent.
No co? Czy oni
Czy oni naprawdę nas wkurzają?
nie chcą po prostu nas wkurzyć?
My mamy normalnie ponad 10% na detektyw, na merdera i na detektywa, a nie możemy być żadnym z nich. Chciałem przynajmniej być w tym odcinku detektywem, a nie mogę.
Ej, RKM, powiedzieć ci coś? Ej, RKM, powiedzieć ci coś?
No. No dawaj.
Powiedzieć ci jedną rzecz? Takie coś, że w ogóle bez przerwy grasz w Murder Mystery i bez przerwy masz tyle szans na merdera i co jeden mecz masz o 1% więcej, więc po prostu grasz tyle meczy i bez przerwy jesteś innocentem, aż masz 100% na merder.
Ja nie mogę, ale to jest... A, zabił mnie. A ciebie, czy masz jakieś
Ja żyję.
Dla jasności, merderem prawdopodobnie...
Ja miałem połóg detektywa.
Nie wiem, kto jest merderem, szczerze mówiąc teraz. Nie widziałem jego... A, dobra, już ci mówię, kto jest merderem. Merderem jest...
Powiedz jego nick.
XX Foxy 1987 XX. Chyba to on.
On mnie goni! Merder mnie goni! Pomocy, help!
Dobra.
Help!
To chyba on jest, szczerze mówiąc, merderem.
Przebiegłem przez... O, widziałem twoje zwłoki.
O, rzeczywiście zabił.
Dwóch merderów.
Tak, to był on.
Dwóch merderów było. Oksyw HF101 i XX Foxy coś tam.
Dobra, mam 14%, mam 13% na mordercę i
13 na merdera, 13 na detektywa.
mam to samo. Nie wiem, czy my się akurat jakoś teraz połączyliśmy umysłowo normalnie, czy
Derę.
innocent.
Innocent.
Ja nie mogę.
Detektywem i na gry zabiłem merdera. Powiedziałem, jak kogoś zabiło, to ja go
Jesteś detektywem?
sobie grałem, to byłem detektywem i od razu zabiłem mordercę. Po jakichś tych oczach mnie zabił.
Jestem niewidzialny. Ej, a ty kim jesteś?
Zrobił ze 3 kile, to ja mam 0 sztabek złota, po wszystko mi typy.
Ej, kim ty jesteś?
Ja chodzę.
Super parkour z mojej strony oczywiście. Mystery Potion.
O, mam jedną. Ktoś wypił po...
No nie, dostałem slownessa. Dostałem slownessa oczywiście, musiałem. Ale to w niczym mi nie przeszkadza, że...
O, siema.
Co? O, cześć.
RKM, jestem za to.
Tak właśnie widzę. A dobra, bo to jest invisible.
Dlaczego nie dostałem tej... Sprawdźcie, kto to.
Dobra, nie wiem akurat jak...
Daria, sprawdź, kto to.
Ale kto?
Dzwonił do moich drzwi, ale...
Aha. No nie, w takiej topie to ja jeszcze nie miałem.
A co ci się stało?
Spadłem.
O, nie żyje.
Spadłem niestety.
Ja też chcę.
Ale spokojnie w następnym meczu nie będzie.
Ktoś w ogóle biega na niewidzialność. Ej, wyobrażasz sobie, któryś na 8 minut?
Właśnie cię oglądam.
Wyobrażasz sobie, że merder ma poteczkę na niewidzialność na 8 i nikt nie wie, merderem on na niewidzialność.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. A, tu jesteś. Nie, to nie ty. Gdzie ty jesteś?
Jestem tam, gdzie się bierze pot. Mam siłę na 3 minuty, dostałem stręża.
Po co ci?
Dostałem stręża, dostałem poteczkę na stręża. Siłę na 3.
Chyba strong. Strong. No wypij ją jak chcesz.
200! Jestem na strężu od 5, czyli na siłę.
Bierz tą potkę. To znaczy... Dobra, ja oglądam, jak ty lecisz normalnie. Lecisz jak ta...
Ja sobie tu złota i mam łuk. A merderem żyje.
Tu na górze jest jakiś typ. Gdzie ty jesteś?
Detektyw i morderca wciąż.
A ty jesteś gdzie?
Uff, ale parkour. Nie!
<laughs>
Spadłem.
Ej, patrz, chciałem tam doskoczyć, nie doskoczyłem, to 16 na merdera, 14, 16 na merdera, 16 na detektywa.
Siata dajta.
No, dajcie mi merdera.
Ja mam 17 na detektywa.
Błagam.
Detektyw.
Innocent.
Detektyw.
O, ja rano byłem detektywem.
No to ja teraz jestem detektywem.
Grałem.
Już kolejny raz jestem detektywem i jestem mordercą. I sorry za wczoraj, dla jasności nie mogłem się powstrzymać. Niestety. Już wytłumaczę, jaka wczoraj była sytuacja.
I była taka sytuacja, że sobie grałem z RKMplay. I wiecie, co się wydarzyło z RKM wam to powie, bo ja nie chcę tego wspominać.
Więc tak. Byłem detektywem, a Bartonix był mordercą. Przez co?
A umawialiśmy się, że się nie zabijamy. A wiecie, co on wykminił? Oczywiście mnie zabił. Zabił. Ja byłem merderem, a on detektywem. Taki zbieg okoliczności, on mnie zabił.
Ej, dla jasności, gość latają, jakaś bryła kolorowego, jakaś...
Tu gościu ma skina nuba. Tu gościu ma skina nuba.
Ej, dla jasności, Monster Dino, to on jest, Monster Dino to jest morderca.
Monster. A, wiem kogo u kolorowego jabłuszka.
Tak, jakieś takie kolorowe coś.
Mamu, teraz trzeba znaleźć tego typa.
Dobra, sprawdźmy ile. Sprawdzam, żeby po prostu odcinek nie był za długi.
Gdzie ten gościu teraz?
Sprawdzam, żeby odcinek nie był za długi i...
Radek, RKMplay. Możesz zrobić tak, żeby wejść w ciało tego mordercy. A, właśnie mnie zabił spod
Dobra, jeszcze jedna gra. Sprawdzam ogólnie, ile ma odcinek już.
14 na mordercę, 11 na detektywa.
Ja mam 14 na mordercę. Innocent. No nie, mam Spidermana tu koło siebie normalnie, który ma takiego samego skina. Ej, no, ale ja mam lepszego, o wiele lepszego. Ja nie mogę. Ja mam o wiele lepszego skina. Spiderman trzymają się razem.
Wy macie takie same głowy. Wy macie dosłownie takie same głowy.
No właśnie. W tym jest problem, że on ma takiego samego...
Tylko was nick wyróżnia.
Że on ma właśnie takiego samego...
Ja was... Czekaj. Ja za tobą Czekaj. Czekaj, ty je... Czekaj, ja za tobą jestem czy nie? Obróć się.
Nie, nie, to jest ten drugi. Jestem po drugiej stronie.
A. To jestem za tym drugim.
Tu jestem. Tu jestem, ja na tym słupku siedzę. To.
Na jakim słowie?
A tam.
Spider-Man z mapą. Dobra. Chodź za mną.
Ta woda bije i to...
Druhu. Chodź za mną, druhu.
Help me! Ta woda mnie za moment zabije. Pół serduszka! Pół serduszka!
Super ludzie przeklinają na czacie. Mamy super lobby.
No, naprawdę fajne rzeczy, lepiej nie pokazuj tego do kamery.
Nie, dla jasności mamy tutaj...
Jeżeli ogląda to pięciolatek zasłuży. Jeżeli to dziecko poniżej 6 lat, niech sobie zaniży słoni. A, wiem, to
Ale nie, bo akurat ten. Na szczęście mamy cenzurę słowną na czacie.
jest merdem. Zabił.
Więc gra nie rozróżnia polskich wyrazów. Gdyby...
Ej, to napisać na czacie przestańcie. Ej, napisać na czacie przestańcie przeklinać.
Się boję tych ludzi. Jak ktoś będzie do mnie podchodził, ten, to ja od razu skaczę i odciekam od niego. No nie, no ten gościu drugi raz do mnie podchodzi.
Ja wiem, ktoś...
Detektyw został zabity. A dobra, czyli ci ludzie nie są.
Mordercą jest... Fabsie Pecka, Fabsie Pecka.
Dobra, zaraz mam łuk.
Lub...
Zaraz mam łuk, jeszcze jedno ten. Is the music in the air. Czemu ja sobie śpiewam?
To jest albo Fabsie Pecka, albo Best LOL, albo Fadź Pecka, albo Not Ma.
Ja nie mogę. O, dobra, mam łuk!
To jest Kito Murder.
Mam łuk! Mam jeden łuk.
To zabij takiego typa, który ma koszulkę taką przypominającą flagę. Zabij typa, który ma przypominającą flagę Niemiec.
A ty wiesz, czy na pewno to jest przypadkiem morderca?
Tak, bo widziałem, jak mnie ten typ... Ja tak, widziałem. Widziałem, jak też zabije. To ten... Zabij go!
A ten! Dobra! Teraz go widzę. O, wygraliśmy.
Zabiłem.
Dobra, spoko.
Jej. W ogóle wiesz, że jak cię ktoś zabije, to tam napis twoja rola. D.
Dobra, ludzie, jeśli odcinek wam się spodobał, oczywiście zostawcie lajka i subskrypcję pod tym kanałem.
Zostawcie łapkę w górę.
Ja się żegnam, cześć i do zobaczenia.